Hej, a więc my dzisiaj wychodzimy w końcu, bo nie nagrywałam, bo właściwie nic nie robiliśmy. I tak, Kuba non-stop ogląda The 100. Ignoruje mnie. To, co dzisiaj robimy, to ja muszę pójść do banku, oddać jakieś tam papiery, że nie płacę tutaj podatków, tylko w Polsce. Musimy pójść do Poundland, bo Kuba zepsuł mi taki jeden kubek do odmierzania. Ale ja nie mówię, że coś złego zrobiłeś. To było za funta, więc miałeś prawo to zepsuć. I musimy pójść na pocztę, bo jedną tą paczkę, którą sprzedałam, wysyłam właśnie stąd. Bo łatwiej mi po prostu z Anglii do Anglii niż z Polski do Anglii. I no, i tak to pewnie kupimy dużo niepotrzebnych rzeczy w Poundland, bo to tylko funt. Nie, na serio kocham ten sklep, przecież można tam pójść, wydać 20 funtów i wyjść z taką ogromną torbą. W ogóle nie mówiłam wam, ale otóż pan Kuba kupił sobie kurtkę, taką jak moja. No pokaż się.
Czekaj.
No, co ty tam robisz na tej ziemi? Nie.
Liżę ją.
Tak. Zobaczcie, ma taką samą jak ja, tylko że dzisiaj jej nie mam, ale mam taką jak... Jesteśmy po prostu tak dopasowani. Ale fajna pupa.
Ja nie pierdolę właśnie.
Idziemy. Jesteśmy w takim charity shop i znaleźliśmy taką skarbonkę po prostu.
No ile jest takie trochę jak to.
A więc wracając jeszcze, stanęliśmy w takim charity shop, jakaś fundacja dla starszych osób i po prostu znalazłam takie rzeczy. Więc za 3 funty znalazłam taki a la golf, taki pastelowy. No, <laughs> przeszkadzasz mi! W każdym razie jest taki strasznie mięciutki. O Jezu.
I love you.
I w takim super stanie, więc było mega tanio. I do tego znalazłam za 7 właściwie nową, jeszcze z metką, taką ogromną oversized białą koszulę. Super. W ogóle tak jak mnie prosiliście, żebym mówiła wam cały czas, co robię, zanim zdecyduję się na serię Janusza Gotuje. Więc dzisiaj robimy po prostu takie jakby spaghetti. To jest po prostu mieszanka pesto, które robię z bazylii i takich orzeszków, nie wiem jak się po polsku nazywają. I używa się do tego takiego sosu niby do nachosów serowego, który się samemu robi. Ale ja go nie zrobię, bo nie mam po prostu orzechów nerkowca już, a mi się nie chce iść do sklepu. Więc użyję taki sos, który użyłam do tych wegańskich burgerów. W nim jest czerwone curry i zapomniałam już. W każdym razie jest taki bardziej słodko-kwaśny, ale nieważne, bo chodzi o to, żeby to wszystko było kremowe. Kuba zrobił moje ulubione potato wedges. Są moje ulubione, bo on je zrobił. Ale są tak dobre. Serio? Najlepsze na świecie. Przyklejamy lampki, które kupiłam chyba jak się wprowadziłam i ich nie zawiesiłam, więc chcemy je tam zawiesić. I Kuba to zrobi, ponieważ mu lepiej takie rzeczy idą. I tam już w oknie sobie zawiesić, tak, Kuba też zawiesił mi w oknie tam.
Because I'm an engineer.
No i są dwa opakowania, nie są one idealne, ale Właśnie, są światełka, więc są ok.
Słyszę,
I teraz próbujemy to na blue tag przykleić, więc nie wiem, czy to wyjdzie. Siłeś! Kubuś zainstalował, jak ładnie! Uuu. Ja tutaj mam...
Granny outfit.
A więc przygotowujemy stylizację na mojego bloga. Tak pomyślałam, że właśnie to by wam się spodobało, ponieważ tak lubicie lumpeksy. I tutaj jest cały outfit taki.
Oh yeah, sexy. <laughs> Wow, jak tymi nogami macha. <laughs>
A, gorąco mi.
Ale nie, chyba zmieniamy.
Tak, zmieniamy, zdecydowanie.
Wow, wow.
Idziemy dzisiaj robić zdjęcia na bloga. I chcieliśmy kilka zrobić na zapas po prostu, ale nie wiem, czy zdążymy, bo nie chciało nam się z łóżka wyjść. A słońce jest tylko do 10 i później Kuba będzie musiał jechać na uczelnię, na jakiś open day. I no, a jak ładnie jest.
Gdzie ty jesteś?
Tu jestem.
Mam coś dla ciebie.
<laughs>
Czekajcie.
Jej! Moja ręka taki. Mieliśmy już zdjęcia i Kubuś tak bardzo dobrze się nauczył je robić, że wie już na co patrzeć i non stop są komentarze, schowaj tłuszcz. Ale to jest dobrze, bo ja zawsze na to narzekam, że mi jakieś fałdki wystają i to nie wygląda dobrze na zdjęciach.
Ej, nie.
Chyba wszyscy mogą się z tym zgodzić i no. I zimno jest. Będziemy nagrywać teraz i nie wiem, jak to nazwać nawet po polsku. Ale taki challenge z bitą śmietaną, że zadajemy sobie pytania i tak, jak dobrze mnie znasz i jedna osoba dostanie w twarz bitą śmietaną. Oczywiście nie tym pojemnikiem, tylko samą bitą śmietaną. Idziemy teraz z Kubą na coś takiego i on uważa, że to jest ekstremalne.
It's extreme, no! To jest bardzo extreme, patrz, to się
A więc poszliśmy z Kubą na coś tam tego. Moje włosy są w kompletnie tragicznym stanie i Kubuś się bał trochę.
Tak, było.
Ojejku. Nie, było bardzo fajnie. Ja lubię takie rzeczy. Naprawdę wyruszyliśmy, żeby kupić Monopoly i jakieś puzzle, bo tak, my biedne dzieci się nudzimy i wolimy siedzieć w domu niż wychodzić gdzieś. I trochę zapadliśmy się w oglądanie Lego i różnych zabawek. Idziemy teraz do Disney Store.
Dominika Robot. Something. Wow, to się świeci jeszcze.
Świeci?
Tak, masz takie lampki. Wow.
Zdecydowaliśmy się kupić takie puzzle, bo będą chyba najtrudniejsze z tymi domkami. I no, i będziemy je robić. Super! Jej!